No jestem, słuchaj. I teraz tak, chodzi o to, że prokurator to wyśle do sądu, ale wiesz, nim to tam pójdzie i tak dalej, wiesz, co chodzi. A tobie zależy na czasie, nie?
Mhm.
I teraz sprawa jest taka, że to, co ci napisałem, tylko to mówię, tą ustawę, co tam całą ze 31 stron, nie? Weź to zrób jako załącznik numer 2. Nie wiesz, o co chodzi.
Tak, tylko że dobra, no. Mhm.
Bo to jest cała ustawa, dyrektywa Unii Europejskiej i ona już obowiązuje od kwietnia tego roku.
Ja uważam, że wystarczy ją wymienić. Tyle.
Nie. Oni tego kurwa nie mają.
Mhm. No.
Kumasz?
Mhm.
Kumasz? A jak ty podasz całą ustawę, to oni powiedzą, kurwa, ty, on za całą ustawę, to kurwa nie będzie można wziąć jakiegoś, wiesz, jakiegoś luki i tak dalej, tak?
Dobrze. Dobrze, a sprawę w sądzie zakładać czy nie? Bo napisałeś, że tak, ale nie wiem teraz.
W sądzie pracy składasz to, to teraz składasz do prokuratury, zawozisz też do sądu pracy, tak?
Zadałem ci pytanie, czy założyć też sprawę w sądzie, sprawę o przywrócenie.
Ale stary, no to masz kurwa wynika z ustawy sygnalista, kurwa. To jest automat. Jak uruchamiasz sygnalistę, automatycznie jesteś kurwa masz stanowisko pracy. Jeżeli kurwa urząd... Czytałeś ten artykuł w ogóle?
Ja czytałem to, ale ja jakoś powiem ci, kurwa, powiem ci taką rzecz.
Dlatego ja się z tego... Bo ja wiem, że tego nie wiedziałeś i ja się dlatego się z ciebie śmiałem.
Nie o to mi chodzi.
Mówię, że spokojnie, kurwa i tak dalej. Zrozum. Jako sygnalizator, tak, sygnalista, masz automatyczną ochronę pracy. Dalej. Nie mogą ci zmniejszyć pracy, pensji. Bezprawnie zmienili ci stanowisko pracy jako sygnaliście. Kumasz? Bo w momencie, kiedy ty jesteś sygnalizatorem w firmie,
Nie krzycz, słuchaj. W tym wniosku nie ma ani słowa, że ja pracuję w dozorze technicznym.
masz to we wniosku w prokuraturze. Załącznik numer 1.
No rozumiem, okej, ale nie uważasz...
No możesz to zapisać, jak chcesz.
A czy możemy normalnie porozmawiać, bez wydzierania się? Posłuchaj mnie, czy nie uważasz, że dobrze by było tutaj zawrzeć informację, że chcę przywrócenia stanowisko też, że po to mi to jest?
Stary, ty na rynku masz.
Ja kumam, ale dla sądu to wcale nie może być, nie musi być takie oczywiste, kurwa, sam to powiedziałeś.
Status sygnalisty. Ze statusu sygnalisty wynika ochrona stanowiska pracy i automatycznie w razie czego przywrócenie. Automat.
A sąd to będzie wiedział, skoro nie ma podstawy?
Tak, tak. Dlatego dajesz też kurwa dyrektywę.
A możesz trochę ciszej? Uszy mi rozpierdala na słuchawce.
Bo kurwa masz robić to, co mówię, a nie pierdolić farmazonę.
Ja to zrobię, ale oprócz tego, jeszcze raz podkreślę, oprócz tego, czy nie uważasz, że warto było założyć sprawę w sądzie?
Nie. Nie, Dawidku. Wytłumaczę ci dlaczego. Żebyś zrozumiał.
Mhm.
Czytałeś dokładnie ten artykuł, co ci wysłałem?
Czytałem. <clears throat>
No to teraz coś ci przeczytam, dobra?
Mhm.
Posłuchaj. Po pierwsze, primo. Państwowa Inspekcja Pracy ma przejebane. Związek Zawodowy Solidarność ma przejebane.
Wszyscy mają przejebane, ale...
Ty nadal, kurwa, ja pierdolę, wiesz co, męczy mnie to.
Ja to... Nie, słuchaj mnie. Mnie męczy to, że kurwa tak w Polsce powinno wszystko działać, a nie działa. I dobrze o tym wiesz.
Teraz posłuchaj. Kim jest sygnalista? 3 kwietnia 2019 rok. Teraz ci przeczytam na spokojnie cały artykuł Rzeczypospolitej Polskiej, dobrze?
No.
Teraz mnie posłuchaj uważnie, dobrze? Zasłuchaj. Instytucja osoby informująca o ewentualnych czynach zabronionych czy braku należytej staranności w firmie to jeden z głównych filarów planowanej ustawy o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych, tak? To jest artykuł z 3 kwietnia. 16 kwietnia to już weszło.
Mhm.
W kolejnym artykule, teraz słuchaj, nie? Teraz najważniejsze, nie? Kwestia ochrony sygnalistów jest również w obszarze zainteresowań organów Unii Europejskiej, gdzie wciąż trwają intensywne prace nad dyrektywą o ochronie sygnalistów. Ona wyszła 16 kwietnia, nie? I teraz słuchaj. Najważniejsza ochrona, żebyś zrozumiał. Teraz słuchaj. Teraz tak, teraz słuchaj, o, możemy, teraz tak. Możemy z niego wnioskować, kim będzie sygnalista i jak będzie wyglądał zakres jego ochrony. I tak zgodnie z projektami i wpisami sygnalistą jest osoba, pracownik, członek organu oraz osoba działająca w imieniu, interesie podmiotu zbiorowego, która informuje o podejrzeniu przygotowania, usiłowania lub popełnienia czynu zabronionego, niedopełnieniu obowiązków nadużyciu uprawnień przez organy podmiotu zbiorowego lub osoby działające w imieniu lub na rzecz podmiotu zbiorowego, niezachowaniu należytej staranności wymaganej w danych okolicznościach w działaniach organów podmiotu zbiorowego lub innych osób, nieprawidłowościach w organizacji działalności podmiotu zbiorowego, które mogły doprowadzić do popełnienia czynu zabronionego. Kumasz?
Mhm.
I teraz ochrona. Z nadaniem statusu sygnalisty będą natomiast związane dodatkowe aspekty dotyczące m.in. specjalnej ochrony, która została przewidziana przepisami ustawy. Konieczne będzie zapewnienie pracownikom, którzy zgłaszają informacje o nieprawidłowościach, ochrony co najmniej przed działaniem o charakterze represyjnym, dyskryminacją lub innym rodzajem niesprawiedliwego traktowania. Ustawa wprowadza pojęcie pracownik, ale zasadne jest przyjęcie, że ochrona w tym zakresie będzie dotyczyła również osób zatrudnionych na innej podstawie niż umowa o pracę. Przepisem precyzuje pojęcie represji lub dyskryminacji, w związku z czym zakres ochrony powinien być szeroki, a każde działanie wobec takiej osoby, na przykład m.in. polegające na zmianie stanowiska pracy, może być uznane za naruszenie zasad ochrony sygnalisty. Stary, ty jesteś w tym momencie, kurwa, jak związek zawodowy, sam w jeden.
Mhm. Słuchaj, a to jest...
Stary, ty będziesz im w tym... Tak! Ty w tym momencie jesteś im w wrzodzie na dupie, bo kurwa wszystko, co kurwa zrobią, a ty się dowiesz, to mają przejebane. I teraz słuchaj. Teraz posłuchaj. Zgodnie z artykułem 13 projektowanej ustawy, jeżeli w związku ze zgłoszonymi przez sygnalistę informacjami doszło do naruszenia uprawnień pracowniczych wobec osoby zgłaszającej informacje lub do zakończenia stosunku pracy lub umowy wzajemnej z tą osobą, sąd na wniosek osoby, która zgłosiła tę informację, może orzec przywrócenie do pracy, odszkodowanie.
Jeżeli zgłoszone informacje były zasadne i mogły doprowadzić do zapobiegnięcia czynowi zabronionemu lub szybszego wykrycia czynu zabronionego, jednym z wyjątkiem od szerokiej ochrony sygnalistów będzie przypadek, w którym osoba zgłaszająca informację była sprawcą czynu zabronionego.
I teraz skup się, sam to przeczytałeś. Za pośrednictwem sądu pracy. Sąd może to zrobić, przywrócić mnie do pracy. A sąd może anulować wypowiedzenie mi umowy. Nie?
Ale status sygnalisty daje prokurator. Teraz kumasz?
Ja rozumiem. No tak, ale sąd musi anulować to zapowiedź zwolnienia.
Automat. Z automatu. Masz inaczej. Masz zgłosić na podstawie ustawy o sygnalistach informację, która jest toczona w postępowaniu karnym w prokuraturze, złożona do prokuratury krajowej, załącznik numer 1, tak? Ze względu na informację o wszczętym czynach represyjnych w stosunku do twojej osoby za ujawnienie czynów zabronionych przez kadrę kierowniczą i tak dalej, tak?
Trochę wolniej, sorry, ja jestem niewyspany, tak zapierdalasz, że... Dobra, ja...
Wnosisz się jako, można powiedzieć, uznanie się jako statusu sygnalisty, kumasz? I przywrócenie do stanowiska pracy i objęcie ochroną.
No, właśnie, tego brakowało, tych dwóch rzeczy ostatnio.
No to weź to dopisz i ten, i jedziemy.
No, teraz się zgadzamy. I teraz pytanie jest jeszcze jedno, bo z tego tam, co czytałeś, wynika, że to sąd może zrobić, ale chyba czy na wniosek, czy on to robi, wiesz, na zasadzie...
Na wniosek.
Aha, czyli nie trzeba sprawy zakładać, tak jakby, tak?
Nie.
Dobrze. Teraz tak, ja szukam nazwy tego rozporządzenia, bo tutaj jest, ale nie ma numeru jej. Jest jakaś dyrektywa w ogóle unijna, tak?
Tak.
Ten artykuł przeczytałem, ale tutaj...
To jest dyrektywa, która wchodzi automatycznie.
Mhm.
Wpisz raczej, kwiecień 2019, dyrektywa o sygnalistach. O.
Kwiecień.
2019.
Tylko pytanie jest jedno. Jeszcze, uzupełniające.
Masz. Dyrektywa o ochronie sygnalistów weszła w życie. 16 kwietnia 2019 Parlament Europejski przyjął dyrektywę o ochronie sygnalistów. Państwa członkowskie mają obowiązek implementować, teraz tak, państwa członkowskie mają obowiązek implementować jej zapisy do krajowych porządków prawnych.
To już działa.
Mhm. To tylko
Dlatego ci mówiłem, że się pierdalamy. Teraz kumasz?
daj mi jeszcze tylko skończyć moje pytanie. Bo to zgłoszenie do prokuratury powstało po zawiadomieniu, nie?
Tak.
No właśnie.
Ale poczekaj. Stop. Zrozum jedną rzecz. Sygnalista to jest osoba, która nie tylko składa wniosek do prokuratury, ale wcześniej informowała kadrę kierowniczą. Ty nadal kurwa nie wiesz, co myśmy odjebali, to ci wytłumaczę.
No tak, no to ja rozumiem, no okej.
Chciałeś kurwa robić porządek w UDT? Właśnie to robisz. I teraz ci powiem coś, czego ci nie mówiłem, dlatego ja ci mówiłem spokojnie, spokojnie, spokojnie. <clears throat> Myślałem, że zatrybisz, jak ja ci mówię, że jestem sygnalistą. <clears throat> Że kurwa sprawdzisz, o co tu <clears throat> kurwa chodzi. Że ja mam ochronę prawną. Kiedy ci ja to mówiłem, myślałem, że to zatrybiłeś, ale nie zatrybiłeś, dobra.
Mhm.
Dlatego ci trochę chciałem też powkurwiać, żeby <clears throat> trochę wiesz, więcej, przepraszam, więcej zmarszczek na dupie, żeby ci się pojawiło. I teraz zobacz, ja ci mówiłem, spokojnie, Dawid, żeby oni się powyłaniali, żeby oni się pokazali, kurwa, wszyscy na patelni. Pamiętasz?
Mhm.
I teraz oni wszyscy mają przejebane jak w ruskim czołgu. Stary, wyobrażasz sobie, <coughs> że UDT będzie musiało zaksięgować 60 milionów, kurwa, odszkodowania?
Mhm. Tak jakby. Posłuchaj mnie, teraz jeszcze jedna rzecz. Szukam rozporządzenia albo ustawy w polskim tutaj zasobie, która wprowadza tę dyrektywę, bo tak musi być. I teraz tak. Jest projekt ustawy.
Posłuchaj, jest projekt. Tak. Ale do czasu, kiedy nie masz projektu polskiego, obowiązuje prawo unijne.
No, dyrektywa o ochronie sygnalistów weszła w życie 17 kwietnia 2019. Czyli, bo teraz patrz. Chodzi mi o to, żebyśmy, nie wiesz, nie wygłupili się. Ktoś, to jest pewne, że to weszło u nas.
Stary, ty nadal nie rozumiesz. Znasz prawo unijne?
Ja znam prawo unijne i rozporządzenie musi być wdrożone. Albo ustawą, a tego nie ma. Oczywiście niby obowiązuje, ale weź się na to powołaj. No.
Ech.
Nie.
Polska sygna rozporządzenie o sygna Liść.
Mamy artykuł, teraz uważaj, żeby było jasne, z 17 kwietnia 2019, kiedy mówi się o tym, że Parlament Europejski przyjął dyrektywę i cały czas mówi się o projekcie ustawy w Polsce. Nie ma nic na ten temat, żeby ona weszła w życie.
Dobra. To poczekaj, ci pokażę.
Uważaj, jest coś takiego jak projekt.
10 stycznia został skierowany do Sejmu.
Tak, projekt. <clears throat> No. Ustawy o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych.
Mhm. Ochrona sygnalistów. 7 luty. 7 lipiec. 9 lipiec. Ochrona sygnalistów, na czym polegała procedura Urząd Ochrony IK. UOKiK. Sygnalista to oznacza Instytucja Sygnalisty, czekaj, ci to wysyłam, dobra? Albo wpisz sygnalista UOK. Zobacz i dawaj to do Urzędu Pracy i do Urzędu Ochrony Konsumentów. Wpisz sygnalista, Urząd Ochrony i tego klient tego.
Czekaj, czekaj. No to się mówi o zmowach cenowych.
To?
Na stronie UOKiK-u. Czekaj, kto wie. Na stronie UOKiK-u sygnalistą nazywa się osobę, która wie o zmowie cenowej.
Nie tylko.
Ja czytam, co ma.
Patrz, daj ci linka, kurwa, ja pierdolę.
Mhm. Nie, tutaj jest tylko o zmowach cenowych.
Ja za chwilę do ciebie zadzwonię, dobra? Minutka.
No.